Witamy. Jesteśmy dzisiaj na gospodarstwie Państwa Szudrowicz, gdzie wspólnie z Bartkiem opowiemy o, o maszynie, którą, którą posiadacie. To jest Omega cztery tysiące L, czyli z plastikowym już, z kompozytowym zbiornikiem, e, maszyna czterometrowa. Bartku, ogromna prośba, czy mógłbyś powiedzieć kilka słów o swoim gospodarstwie, gdzie w tym momencie się znajdujemy, na jakim areale pracujecie, co uprawiacie?
Znajdujemy się w, dokładnie w miejscowości Tukawy, jest to gmina Ryczywół, powiat obornicki, województwo wielkopolskie. Nasze gospodarstwo specjalizuje się w hodowli trzody chlewnej. Areał to dwieście pięćdziesiąt hektarów, uprawa bezorkowa. Siejemy zboża, rzepak, kukurydzę.
A jeśli chodzi o gatunki, o bonitację, o gleby, jak to wygląda?
Bardzo, gleby mozaikowate od klasy trzeciej, które jest, można powiedzieć, mało, głównie czwarta, piąta klasa, no, no w większości też szósta, można powiedzieć. Jest no, duża mozaika i jak najbardziej sprzęt sobie radzi. Fajnie to wygląda, odkąd zaczęliśmy współpracę z firmą BEDNAR. Także
Bo macie w, u siebie w gospodarstwie nie tylko nasz siewnik Omega, tylko jeszcze,
jest tak, posiadamy jeszcze bronę talerzową Swifter Disc pięciometrową, y, agregat do uprawy bezorkowej y, Phoenix trzy i pół metrowy.
czyli cała linia.
Tak. Cała linia, <laughs> tak. Zaczęliśmy, pierwszy zakup to była brona talerzowa i fajnie to naprawdę byliśmy zadowoleni i tak zostaliśmy przy firmie BEDNAR.
Cieszymy się, że... Teraz, Bartku, kilka pytań e, dotyczących samego siewnika. Powiedz mi, z jakim ciągnikiem e, siewnik jest agregowany najczęściej, z jakim pracuje?
Ciągnik, ciągnik o mocy dwustu czterdziestu koni, jest to case Puma. Spokojnie sobie radzi. Myślę, że ten, tak, żeby ta praca dobrze wyglądała, no to myślę, że te dwieście koni to w zupełności na ten siewnik jest wystarczające.
Wystarczająco. A z jakimi prędkościami jeździcie?
Prędkość, też nie, nie, nie przesadzamy z tą prędkością, myślę, że tak od dwunastu do czternastu na godzinę to jest tak optymalnie i też ten siewnik wtedy najlepiej się przy tej prędkości zachowuje.
Mhm. A co siejecie? Co?
Głównie to siejemy pszenżyto, jęczmień, jest też żyto, pszenica. No, staramy się tak praktycznie wszystko, żeby po, po, po połowie, praktycznie po trzydzieści czterdzieści hektarów każdej.
Teraz wspólnie z Bartkiem omówimy kilka szczegółów maszyny. Bartku, idąc od początku, zaczep. Zdecydowaliście się na zaczep tego typu, króciutko.
Tak, tak. Zdecydowaliśmy się na ten zaczep ze względu, że praktycznie każda maszyna jest na kuli, nie ma wtedy tych, Drgań, że tak powiem, jest maszyna na sztywno, tak, i naprawdę fajna, fajnie, fajnie się to sprawdza tutaj przy tym siewniku.
Mhm. Jesteście zwolennikiem K osiemdziesiąt i to się dobrze spisuje. Ok, do tego wiadomo musi być dyszel, tak, żeby była możliwość, znaczy siłownik, żeby była możliwość e, regulacji, regulacji dyszla przy tym zaczepie.
Tak. Mhm.
Idąc dalej, następny element, e, dyski uprawowe. E, pamiętam, że zastanawialiście się, bo przy, przy bronie talerzowej macie te dyski klasyczne.
Tak, tak.
E, tutaj padła decyzja na, na dyski Aggressive. Krótka charakteryzacja, jak to tam się spisuje u Was?
Zdecydowaliśmy się na te talerze ze względu na y, uprawę bezorkową i żeby tej wilgoci tutaj no, no, jednak, jednak te gleby mozaikowate, no to staramy się tej ziemi jak najmniej przewracać i naprawdę uprawa na trzy centymetry, no to jest wszystko ładnie pocięte, nie ma, nie jest za, tą, za tym siewnikiem, że tak powiem, czarno, ze względu na wyrzuconą ziemię, jest ładnie wszystko pocięte i naprawdę czy po kukurydzy, czy po...
Mhm. I wystarczająco przygotowane pod...
jest wszystko ładnie przygotowane, równo, równomiernie pocięte.
Kolejny element, wał oponowy. Eee, w naszym siewniku, w Omedze czterometrowej mamy zastosowany wał w offsecie. Tak, koła są przesunięte względem siebie. No i do tego koło, tak jak widzimy, jest e, dużej średnicy, jest szerokie. Króciutko, Bartku, jakbyś mógł scharakteryzować właśnie, jak to się spisuje, e, no wiadomo, w transporcie, ale również też na polu.
No polo na pewno duży plus ze względu na ten y, ułożenie w offsecie, y, na średnicę kół i szerokość oczywiście. Y, nie, nie przepycha się kompletnie nic, jest ładnie wszystko.
No wiadomo, szczególnie na, na ziemiach lżejszych, tak, to, to, to widać, że to po prostu, że siewnik, siewnik
Tak. Mhm. Do transportu bardzo fajnie. Zewnętrzne dwa koła po lewej, prawej stronie są, że tak powiem, używane do, do transportu.
używane do, do, jako, jako koła jezdne,
I czy na pełno, czy na pełnym siewnikiem to na, na, naprawdę fajnie jest wyważone wszystko i w transporcie sobie naprawdę radzi.
szczególnie pewnie na, na tych drogach takich polnych, tak, gdzie wiadomo, mamy ten na środku zawsze, zawsze ten garb.
Tak. Ten garb jest, tak, dokładnie.
Mówiąc o samym siewniku, yy, nie sposób oczywiście nie wspomnieć o, yy, o redlicy wysiewającej, która odpowiada za, za wiadomo, za, za siew, tak, za to, co, co zostawia na polu. E, zdecydowaliście się, pamiętam, podczas zakupu na rozstaw dwanaście i pół.
Tak.
E, czemu właśnie, Bartku, tak?
Klasyczny rozstaw. Zawsze byliśmy przy tym, ten rozstaw był u nas od początku gospodarstwa tak standardowo, tak, i zostaliśmy przy tym, nie, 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 nie kombinowaliśmy jednak tutaj i
To po co zmieniać? Mhm. Teraz sama redlica i jej budowa. Tutaj redlica zawieszona na równoległym boku. Tak, zapewnia nam to na pewno lepsze kopiowanie.
kopiowanie terenu bardzo dobre, Naprawdę na pewno dużą, fajną robotę robią tutaj kółka dociskające, które są dosyć szerokie, średnicowo.
Tak, tu wzięliście tą, tą najsz-, najszerszą opcję, wzięliście tam te sześć i pół centymetra tutaj.
Tak, dokładnie. I naprawdę czy klasy właśnie takie lekkie, czy ziemia mocniejsza, bardzo fajnie sobie radzi to kółko i jeszcze jest opcja do docisku, i także naprawdę fajnie to.
Mhm. Właśnie przyszedłeś do docisku. E, tu u nas w tej maszynie mamy możliwość, e, ustawione, ustawiania niezależnie, tak? Głębokości pracy i niezależnie ustawiania docisku. Czy często jest to u Was używane w gospodarstwie? Jak to, jak to właśnie na, na polu się odbywa?
Tak, bardzo często, wiadomo, te zboża, no to tak wszystko ustawiamy jednak każdy bardzo równo, a do siania rzepaku jest bardzo to fajnie wschody, gdyż siejemy na centymetr i docisk bardzo mocny, wtedy jednak tego, tutaj te kopywanie terenu i ten, no to wszystko to.
Mhm. Mhm. Szczególnie na cięższych ziemiach, nie? To widać ten efekt, że ten rzepak spokojnie, spokojnie jest zasiany tak jak, tak jak powinien.
Tak, dokładnie, tak. Mhm. Tak jak powinien być.
Ostatnim elementem, na który chcieliśmy zwrócić uwagę, e, jest tutaj ta rura wyprowadzona z tyłu, która odpowiada za, za kalibrację, e, maszyny. E, Bartku, króciutko chciałbym powiedzieć właśnie o samym, o, o samym, e, samym rozwiązaniu właśnie kalibracji przeniesionej do tyłu.
Tak, rozwiązanie nie tylko do kalibracji oraz do spuszczania, że tak powiem, resztek pozostałości w zbiorniku. Kalibracja praktycznie jest, trwa minutę, wpisuję tylko da, taki wysiew, ile chcę wysiać jednak kilogramów na hektar. Za pomocą tego przycisku jest zrobiony jeden obrót pełen rolki wysiewającej, która się zapełnia i wtedy to się automatycznie wytarowuje licznik i pod, przez wciśnięcie praktycznie robię to tak na, na oko, nigdy to nie jest tak do, do jakiejś takiej pewnej wagi.
Napełnienie. Mhm. Mhm.
Także kalibracja jest naprawdę bardzo prosta i funkcjonalna.
No i na pewno ułatwia życie, tak? Nie trzeba wchodzić gdzieś tam pod maszynę.
Nie trzeba nic gdzie wchodzić, naprawdę tylko przesunąć otwór, który wyprowadza od zbiornika rura i, i naprawdę jest duże ułatwienie.
Mhm. I działamy. Okej.
Patrząc jeszcze na, na, na inne marki, które braliśmy, po, no oczywiście wzgląd na przy zakupie, przed zakupem, no to tutaj jednak w firmie Bednary te wyprowadzenie tutaj, dojście i wygoda było no, na pierwszym miejscu.
Czynnikiem decydującym.
Tak, tak, na pewno, na pewno.
<laughs> Bartku, bardzo dziękujemy za, za kilka słów.
Również dziękuję.
E, Na pewno e, osoby, które będą oglądały, e, docenią, docenią właśnie e, Twoją wypowiedź jako, jako eksperta, jako praktyka. Także dziękuję bardzo.
Również dziękuję.